Ładnie z panem młodym z boku podjeżdżamy, gości tutaj z boku także przywitamy. Że taką ekipę Łukaszku dziś mamy, to ładnie Karolci gościom zaśpiewamy. Chodziłem do ciebie, chodziłem do ciebie, zawsze i ochoczo. Kiedy księżyc świeci, kiedy księżyc świeci i gwiazdy migocą, tyś mnie wyzierała, okienkiem wpuszczała. Co by twoja mama, co by twoja mama nas nie uwidziała. Tyś mnie wyzierała, okienkiem wpuszczała. Co by twoja mama, co by twoja mama nas nie uwidziała. Hej! Ty dziewczyno moja, ty dziewczyno moja, nie bój się mamy. Wydaj się za mnie, wydaj się za mnie, już nie związamy. Będziemy se razem całą noc już bywać. I się nie będziemy, i się nie będziemy mamy już obawiać. Będziemy se razem całą noc bywać. I się nie będziemy, i się nie będziemy mamy już obawiać.
Jem do ciebie chodził, jem do ciebie chodził, noc tak krótko była. Tak szybko minęła, tak szybko minęła, jako jedna chwila. Kiedy od ciebie wracał, słoneczko wstawało, a mi się do domu, a mi się do domu jeszcze iść nie chciało. Kiedy od ciebie wracał, słoneczko wstawało, a mi się do domu, a mi się do domu jeszcze iść nie chciało. Widzicie, MILAGRO o tradycję dbają i weselnych gości przepięknie witają. Dzień dobry wszystkim! I choć troszkę Łukasz tu zestresowany, to wobec Karolci dziś my plany mamy. Albo cicho grają, a nic mi nie chodzi, cego nic tu do Witacki z domku nie wychodzi. Ej, ładnie w okolicy wszystkich pozdrawiamy, ale na rodziców początek czekamy. Gdzie rodzice? Hej! A, dzień dobry, chodźcie troszkę, chodźcie.
Widzę, że swatowie już się wcześniej znali, przyszli, bo się wcześniej hej już przywitali. Dzień dobry! Dzień dobry. Ale was pochowali ci ojciec. Że wesele dzisiaj to już pewnie wiecie, czy przyszłego zięcia to wy poznajecie ten? Dziś wesel to tak jednego my znaleźli. Nie chcecie tu za dużo stresować, ale widzę, po nich będą się targować. To mi tak na ucho nie powiem nikomu, powiedzcie mi tu, kochani, czy Karolcia w domu. Jest? Jest! Wyjdźże pani młoda, jeśli twa ochota, bo tu Łukasz z nami sumiennie ze złota. Oby się tu młodzi pięknie przywitali, no a muzykanci 100 lat im zagrali. 100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. Bukieciki co wymienić i to pewnie wiecie, najlepsze wesela, gdy młodzi w komplecie. No a goście obok szepczą, nie żartują, że faktycznie młodzi do siebie pasują. Brawa dla państwa młodych!
Nie koniec witacki, wszystkich tu pozdrowię i się będą witać, hej, przyszli swatowie, to swatowie, z przyszłymi teściami. Jest teraz pod nóżkę, coś piknie zagromy, jest teraz tu gości wszystkich przywitamy. Dzień dobry wszystkim. A nie widzę dla Karolci też dzień dziś radosny, jose tylko sprawdzę, czy Łukasz zazdrosny. Ta kapela, co tu ładnie przygrywała, to Milagro dziś od Limanowej do was przyjechała. Ale nie krzyczycie jeszcze. To pewnie dziś młoda parka nie przesadzi, jak do domku nas tu przodem pięknie poprowadzi. Drodzy Państwo młodzi, dziś macie pierwszeństwo, będziemy zaczynać to błogosławieństwo. Będziemy zaczynać to błogosławieństwo. Najświętsza Panienko, co królujesz w niebie, błogosław tym młodym, prosim o to Ciebie. Błogosław tym młodym, prosim o to Ciebie. Pobłogosław Ojcze, pobłogosław Matko, tak by im to życie popłynęło gładko. Tak by im to życie popłynęło gładko.
Zakwitła różyczka, zakwitła lilia, niech wam błogosławi Jezus i Maryja. Niech wam błogosławi Jezus i Maryja.
Drodzy Państwo młodzi, za minut parę u stóp ołtarza będziecie sobie ślubować miłość i wierność, co rzadko w życiu się zdarza. Pamiętaj, młody, kochaj swoją żonę miłością niezmierną, a ty, pani młoda, bądź mu zawsze wierną. Na nowe życie, na nową drogę, bo czegoż ja, Drużba, wam więcej życzyć mogę. A teraz pochylcie swoje głowy ojcu i matce, niech was błogosławią w tej rodzinnej chatce.
Z rodziną, z kapelą od razu do loży i na nowej drodze szczęść wam, Panie Boże!